Top pięć gier, których lubię grać na Roblox. Numer jeden jest Nie naciskaj przycisku cztery. A czemu tu jest napisane cztery? Bo to jest czwarta część tego Nie naciskaj przycisku. I zagrajmy w to na momencik. Dowiecie się, o co tu chodzi. Wulkan. I nie może nas trafić, bo inaczej umrzemy. Widzicie? Wszyscy, wszyscy w tej grze chyba przegrali. Ja co jest? Ciągle nie żyję. Nie chcę zrobić coś innego. Coś innego. Proszę, coś innego. Miś i arbuz? Wyjdźmy wysoko. Dobre. Znaczy to będzie tak samo, takie same napisy jak w tym, jak w tej grze, pamiętacie ją? Albo nie można tu skakać. No niestety, nie wygracie dzisiaj. Świetnie, co jest w tej skrzynce? Zobaczmy, o co tu chodzi. Schowajmy się gdzieś. No dobra, tak może być.
Musimy to przetrwać. A nie wiem, o co... Nie wiem, o co tu chodzi. Hiders win. Nie wiedziałem, o co tu chodzi. Get off o, o odpowiednim kolorze. Aj, nie zobaczyłem. Dobra. Popatrzmy, jak inni grają. O. To wygrało. Ale szkoda, że moje gry nie gracie. Widzowie. Ej, to... Ej! To było oszustwo. Dobra, trudno. A, jednak można. Chyba wiem, o co tu chodzi. Musimy odpowiedni kolor. Tu jest niebieski, bierzcie. O! No niestety. Ty gościu umrzesz. Trudno, może następnym razem ci się uda. A ten czerwony? Bierz to się, zanim będzie za późno. Co debil. Nie patrzał, co się wokół niego dzieje. Ups, gościu, umierasz. Trzech. Teraz, teraz następny kolor może być w każdym momencie, w każdym miejscu. Dobra, finał. Ech, Aj, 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 aj. Trudno. Ej, co jest? Czemu jestem zielony? Ej. To nie powinien jeden gracz wygrać? Psi? Co to jest? Czemu ja jestem kolorowy? Co tutaj trzeba zrobić? Ej, co jest?
Pizza!
Ja. Dobra, moja ulubiona gra dwa to jest Naturalna winda. Wow. Oje, winda pełna śmieci. Ej, kto ma ten dron? I co się co robi? Co się tutaj dzieje? A, hot dog.
Hey, give me the hot dog! Give me the hot dog! Hey, give me the hot dog!
Ej, jak to oni zrobili?
Give me the hot dog! Hey, give me the hot dog!
Oszustwo.
Give me the hot dog! Just give me the goddamn hot dog!
Dobra, trudno, nie będzie mnie chociaż gonił. Tą chęcią do hot doga.
Hey, give me the hot dog!
On ma laser. Może ja też sobie załatwię taki laser, kiedy umrze. O, cześć gościu. Cześć. Cześć, dzień, cześć, stary, spocony mini, spocony bandyto w głowie dyni. Ale mocne. Zginąłem, ale nie przyszedłem na lobby.
To jest o... Nie, uciekajmy! On nas tu nie wciągnie. Co jest? Jakoś wciągnął. Dobra, może... Może ciebie załatwię laser. O nie, tu za Robuxy. Trudno. Co jest? Ta gra chyba się zlagowała. No, nuby! Ale tak fajnie. Ej, nubki, gdzie one są? A ten dron tu dalej jest. Nubki, chodź tu, nubki. No nie. Co to jest? A. Tyry, tyry. Tyry, tyry, ty, tyry. Ty, tyry, ty, ty, tyry, ty, ty. Ty, ty, tyry. Tyry, tyry, ty, tyry. Ty, tyry, ty, ty, tyry, ty, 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 ty. Ale te lasery wydają jakieś dziwne odgłosy. Czy tam w środku jest prąd? Czy oni są na... O, o! Skakujcie na jakieś oparcie, bo spadniecie! Ja idę. Ile jeszcze tego drona? Ile? Ile to będzie trwał ten dron i ile tu będzie ten... Wow, ale fajna zabawa. Co się tu dzieje? Takosy spadają z nieba. Meksyk. Ej. Co za, co za gościu. O, prawdziwy takos. Pa. Byłem głodny, ale teraz już nie jestem głodny. O, krówka.
To jest, to jest niebezpieczna twarz. To jest zabijający się laser? Ale najdziwniejsze ze wszystkiego jest to, że my możemy wchodzić. Ale strasznie dziwne dźwięki dają te lasery. Strasznie. Co to są? Jajka? Jajko.
In case you were wondering, I'm still a potato.
A, ziemniak. A nie jajko. A znacie piosenkę o jajku? Jajko. No, nie będę was tutaj denerwował tym.
Yes, I'm still a potato. In case you were wondering, yes.
A tutaj dalej jest ten dron. Kto nim steruje? Big Wig? Co on może robić? Mm. Znacie angielski? O, ja nie za bardzo. Wiem na pewno hello, cześć, how are you, jak się masz i tak dalej. Takie prosto, prościutkie słowa. A na przykład jeszcze umiem mm, robić zdania z tych słówek angielskich.
In case you were wondering, yes, I'm still a potato.
Numer trzy, moja ulubiona gra to jest Najdalsza dziura w Roblox. Tu chodzi o to, żeby, żeby dotrzeć na samą górę, ale to trochę trwa. Dobra. Właściwie to mi się nie chce tam iść, bo jak mówiłem przed chwilą, to, ba- to bardzo długo trwa.
Tablica informatyczna. Jest sklep, w którym możesz kupić szyb-, szybsze balony, aby przyspieszyć swoje podróże. Powodzenia. To jest sklep? Szybki balon. No nie. To oczywiście jest za Robux. Jak mi to zniknie. A. Dobra, nie potrzebuję szybszego balonu, bo mi się nie chce iść tam na górę. Bo to trw-, bo jak mówiłem, trz-, po raz trzeci mówię, to bardzo długo trwa. No to co możemy tutaj porobić? Tu jest taki bloczek. No to może b-, będziemy, y, latać, znaczy unosić się w powietrze, ale na zewnątrz. Co ciekawe, ile ma kilometrów? Chyba z sto. Gdyby to tak naprawdę w-, miałoby sto kilometrów, to naprawdę by to długo trwało. Ja kiedyś tu trafiłem na samą górę, ale tam są atrakcje, nie tak jak na dole. Poczekamy sobie. A za kilka minut zmienimy to, bo, bo patrzenie i unoszenie się w powietrze jest nudne.
No, d, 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 d. Strasznie się nudzę. A wy? Numer cztery. Moja ulubiona gra to jest Talking Ben R P. Tu podobne są zasady jak w normalnym Talking Benie, ale tu trochę inaczej wygląda. Jest tu też lobby, a w prawdziwym, prawdziwym Benie nie ma lobby.
Bang.
Ciekawostki. Mm. Co to jest? O co tu chodzi? To było jakieś dziwne lobby.
Kiedyś był taki podobny Talking Ben, ale go usunięto. Ale przyznaję, że ten jest lepszy. Bo w tamtym Talking Benie nie było, nie było tyle pokoi. Były, ty, były tylko cztery w tamtym pierwszym. A tu z, z dwadzieścia pokoi tu jest. You win, you win, you win. Co to za tupanie? Znalazłem jajko Ben. Powrócić do piosenki o jajku? Nie, żartowałem. A ciekawe, co jest w tym labora- laboratorium. A tu jest jakiś węd. Można na niego wskoczyć? Pamiętam, że w tamtej grze można było wchodzić tu. Było z pięciu graczy tam.
Yes.
No, no, no. Mm-mm. Mm. Bang.
Czemu jestem sam? Moja gra ulubiona numer pięć to jest Ludzka żyrafa. Tu chodzi o to, że mamy taką szyję jak żyrafa. No ale śmieszne to. Będziemy się trzęść. Jakiś błąd. Może z tego wyjdę. Bo tak, bo wygląda bardzo dziwnie. Świetnie. A tu będzie tak samo. I tu też. Uuuu.
Czemu tu są parówki? Idziemy na te kulki. Przepraszam za te bez przerwy, za to ciągle włączanie się, włączanie się, włączanie się ładowania, bo coś się z ładowarką stało i tak cały czas robi. Świetnie. A, wiadomość w ostatniej chwili. Możecie mi napisać w filmach, jakie, wa- jakie są wasze ulubione gry na Roblox. Więc pa!